Cześć widzowie, dzisiaj będziemy nagrywać grę taką RNG fajną. Nie, nie chcę samouczka i o to tutaj chodzi, że losujesz po prostu auta. I właśnie sobie losuję. Jak będzie coś tam cicho, to przepraszam. No. I tu możesz auto sobie postawić. Dobra, na razie wyłączę. O, i masz takie są indeks, o, i garaż. No, wyposażę. Wyjdź. Gdzie to? Jak tu się... O, i siup. O, i tutaj sobie tak robisz. Jakby co, to wpadnijcie na mojego kolegi film, bo nagrywał przed chwilą. I to jest taka fajna gra. Dawno nie było. No wiem, że dzisiaj był odcinek, ale drugi dzisiaj będzie. I czy jakieś lepsze auto wyleciało? Tak. To wyposażę. O, i tu mogę kupić niby takie auta, no ale nie mam pieniążków. Ale jak się je zdobywa? O, skrzynki są. Dobra, otwieramy. Bardziej dropimy. I napiszcie, z jakiej gry potem mam nagrać odcinek, ja nagram. Halo. No nie widać auta. Zrobimy taki tyle, ile będziemy mogli, to tyle zrobimy odcinka. Czekam. O, i sprawdźmy, jak ci inni mają auta. Tutaj takie fajne. O, ale to najlepsze. Mazda Miata taka fajna. No. I nie mają szczęścia do furek. Patrzymy, patrzymy. Nic ciekawego.
No, tu jest nic ciekawego. A tu co to jest? O, taki garażik. Dobra, teraz idziemy w drugą stronę patrzeć. To jest taki Dodge Challenger. Challenger. Taki fajny. Tutaj taka S-klasa, czy jakoś tam. To jest takie Ferrari. Ferrari i Mercedes. O. Czy coś lepszego mi wyleciało? Nie. Czekam. Czy mi wyleciało lepsze? O, ojej, fajne. Takie mi wyleciało. A czy tu są jakieś auta? Nie. Dobra. Dobra. Gramy, gramy sobie. Za 2 dni będzie kolejny odcinek. Ale tu nagrałem kolejny, żeby trochę wziąć, bo długo nie nagrywałem. Ej, nie chcę usunąć tego. No. Jak się łap. Możecie napisać, co mam nagrać, bo nie wiem. Ciekawe, czy coś lepszego mi wyleci. A co to mi tu ciągle pokazuje? No to. No wiem, że tu są. Na przykład jest takie. O. Można kupić. Bardzo bym chciał te. Ten tak bardzo. O, sprzedaj swój samochód, który. Weźmy ten ilość. 5. Sprzedam. Serio muszę iść za jeden. Sprzedaj. Musisz sprzedać samochód co za... No to wezmę 6. 4.
No to 5. No to nie wiem, chcę przydać. Jaki mam w ogóle? 1 na 20, 1 na siup. To przydamy ta. Ale później je przydamy. O, czy coś mi fajnego wyleciało? Nie. Możecie zasubskrybować. Mi to pomoże bardzo. Dogonimy mojego kuzyna, który ma 36 subskrypcji. Więc jak dogonimy, to będzie super. Więc dlatego i pod wcześniejszymi nie było komentarzy, bo zapomniałem włączyć. No, są takie fajne auta. A następny będzie, nie wiem, jeszcze wiem z jakiej gry, ale wam nie powiem. Też będzie fajne. Czekamy, czekamy. To jest też takie fajne autko. No, bardzo fajne. Dobra, już będziemy kończyć, bo muszę po prostu już muszę iść się kąpać, więc nara.